Czołem pecetowcy! W dzisiejszym materiale cofniemy się do połowy lat dziewięćdziesiątych, kiedy to w absolutnie niesprzyjającym środowisku funkcjonowania studia stojącego de facto na krawędzi upadku udało się wykuć jedną z najważniejszych gier komputerowych w historii. Produkcję, która po dziś dzień stanowi inspirację dla setek twórców na całym świecie i która w moim prywatnym rankingu zajmuje czołowe miejsca wśród najlepszych gier wideo w ogóle. No dobra, dość gadania, zapraszam na niełatwą historię powstania gry Thief: The Dark Project. Zanim jednak przejdziemy do materiału, to jedno szybkie ogłoszenie na początek. Otóż od niedawna pojawiła się u mnie możliwość finansowego wsparcia pecetowa poprzez portal Buy Coffee dwa. Jeśli tylko podoba się wam to, co tutaj robię i chcielibyście w związku z tym postawić mi symboliczną kawkę, to będzie mi niesamowicie miło. Wszystkie wpłaty rzecz jasna przeznaczę na rozwój kanału i pozostałych inicjatyw spod szyldu pecetowa. Co ważne, wsparcie nie wymaga od was żadnej rejestracji i oczywiście jest absolutnie dobrowolne. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie oczywiście w opisie do tego filmu. A teraz zaczynajmy. Żeby dobrze uzmysłowić sobie skalę wyzwania, z którym przyszło się mierzyć twórcom Thiefa, należałoby wyjść od kondycji studia Looking Glass sprzed rozpoczęcia prac nad kultową skradanką. Ta, jak pewnie domyśliliście się ze wstępu, nie była zbyt wesoła. Looking Glass Studios, mimo że wiele z ich wcześniejszych produkcji, takich jak System Shock czy Ultima Underworld, do dzisiaj uznawana jest za marki kultowe, borykało się z potężnymi problemami finansowymi. Powodów było wiele, ale słupki leciały na łeb na szyję przede wszystkim dlatego, że wspomniane wyżej tytuły, choć zbierały doskonałe recenzje, nie sprzedały się w nadzwyczaj dobrych nakładach. A sprawą drugą były koszty produkcji, w tym nieco nazbyt rozdętym choćby pod względem liczby pracowników w studiu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Looking Glass Studios pracowało około pięćdziesiąt osób, a średnie wynagrodzenie wynosiło wówczas dwadzieścia tysięcy dolarów rocznie. Łatwo więc obliczyć, że same płace pożerały okrągłą bańkę w dwanaście miesięcy. Liczba ta, choć z dzisiejszej perspektywy może nie nazbyt wysoka, to jednak przemawia do wyobraźni nieco inaczej, kiedy podkreśli się fakt, że ostateczny budżet Thiefa wyniósł jedynie trzy miliony. No ale nic to, studio choć z problemami pracowało dalej, próbując stworzyć tę jedną, jedyną, wybitną grę, o której wszyscy by mówili. I mniej więcej w tym samym czasie, w połowie lat dziewięćdziesiątych, do ekipy dołączył znany dziś przede wszystkim jako twórca BioShocka Ken Levine, który otrzymał jedno konkretne zadanie. Miał stworzyć podwaliny pod kolejną dużą grę Looking Glass, grę, która miała stać się opus magnum studia. I tak na przestrzeni kilkunastu miesięcy powstała cała masa mniej lub bardziej zaawansowanych konceptów.
Począwszy od czegoś nazwanego roboczo School of Wizards, poprzez Dark Elves Must Die, czy też Better Red Than Undead. Ken produkował wówczas tony papieru, opisując kolejne pomysły i światy. Ten ostatni z wymienionych jako ciekawa, pulpowa historia z zimną wojną w tle wydawał się najbliżej realizacji, ale ostatecznie dział marketingu zdusił go w zarodku. I wtedy przyszedł pomysł na Dark Camelot, R P G akcji z perspektywy pierwszej osoby, w której znane nam role Artura i rycerzy Okrągłego Stołu wywrócone zostają do góry nogami. To Artur miał być okrutnym tyranem, Merlin psychopatą, a gracz wcielający się w Mordreda przeciwstawiałby się ich niecnym zakusom. Prace nad grą trwały rok, a dłubanie często na boku i po godzinach poskutkowało powstaniem zalążków silnika, projektów postaci i poziomów. W międzyczasie sytuacja studia stała się jednak na tyle trudna, że zostało ono sprzedane w firmie Viacom New Media, potężnej korporacji, która mniej więcej w tym samym czasie pozyskała też choćby Virgin Interactive, której to gamingową gałąź możecie kojarzyć na przykład z całkiem udanej przygodówki Beavis and Butthead in Virtual Stupidity. W każdym razie, umowa ta miała dać firmie środki i jakże potrzebny oddech na działalność przez kolejnych kilka lat, a jej głównym owocem miała stać się świetnie zapowiadająca się przygodówka Star Trek Voyager. Nie minęły jednak dwa lata, a Viacom niespodziewanie całkowicie wycofał się z rynku gier, zostawiając Looking Glass Studios na lodzie i grzebiąc obiecujący licencyjny projekt, zanim jeszcze zdążył nabrać wiatru w żagle. Tym samym zajęcie w studiu stracił niezwykle utalentowany projektant Tim Stelmach, którego szybko przerzucono do ekipy pracującej nad Camelotem. Zresztą na tamtym etapie wydawało się, że niedługo nie będzie już nad czym pracować. Pieniędzy brakowało tak bardzo, że z biura wyniesiono wynajmowane rośliny, bo nie było jak za nie zapłacić. Sytuacji dodatkowo nie poprawiły wydane w latach dziewięćdziesiąt sześć i dziewięćdziesiąt siedem produkcje w postaci Terra Nova Strike Force Centauri oraz British Open Championship Golf, które to mimo bardzo dobrych recenzji okazały się finansową klapą. I tutaj z początkiem roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego ratunek raz jeszcze przyszedł z zewnątrz. Looking Glass połączyło się z firmą Intermetrics, co poskutkowało krótkim romansem studia z przenoszeniem pecetowych gier na konsolę Nintendo sześćdziesiąt cztery. Być może niektórzy z was kojarzą egzotyczny port Westwoodowego hiciora w postaci Command and Conquer, który właśnie dzięki ekipie Paula Neratha znalazł się na konsoli Nintendo. Zresztą niewiele brakowało, a sam Thief też by na niej zagościł. Do tego stopnia, że zaimplementowano w nim interfejs pozwalający na wykorzystanie pada z gałką analogową, a sama produkcja została odpowiednio zoptymalizowana. Ostatecznie w związku z przedłużającymi się i skomplikowanymi pracami nic z tego jednak nie wyszło i gra po dziś dzień pozostaje Windowsowym ekskluzywem. Ale skoro wróciliśmy już do tematu Thiefa jako takiego, to właśnie mniej więcej w tym samym czasie Dark Camelot zamienił się w opowieść o mistrzu złodziejskim Garecie. Na pomysł tej odważnej wolty wpadł sam Paul Norrath, nieco zmęczony już Wykluczeniem wokół tematów arturiańskich i brakiem pomysłu na to, jak ostatecznie gra miałaby wyglądać. Zespół szybko podchwycił temat, a Ken Levine stworzył podwaliny uniwersum Thiefa, napisał postać głównego protagonisty i wrzucił go w wir konfliktu, jaki rozgorzał pomiędzy kilkoma frakcjami obecnymi w grze. Niedługo po rozpisaniu wstępnych szkiców, bo jeszcze w maju dziewięćdziesiątego siódmego roku, prace nad Thiefem ruszyły pełną parą z wykorzystaniem części powstałych na potrzeby Dark Camelot assetów. I jak to zwykle w przypadku przełomowych i oryginalnych projektów bywa, droga, jaką musiał przejść zespół, usłana była piętrzącymi się problemami. O części z nich powiedziałem już wyżej. Problemy finansowe, związana z nimi niepewność i odejście sporej liczby kluczowych dla projektu osób niejednokrotnie wstrząsnęły niepewnymi fundamentami, na których wznoszony był pierwszy Thief. Dość powiedzieć, że na przestrzeni roku ekipa pracująca nad grą skurczyła się o połowę, a z pracy odeszli choćby główny programista czy jeden z czołowych projektantów. Po drodze zamknęło się też biuro w Austin, a to oznaczało utratę producenta Warrena Spectora, który szybko znalazł sobie jednak zajęcie przy kultowym już dzisiaj Deus Exie. Ale nie tylko problemy finansowe czy personalne wisiały nad Thiefem przez niemal cały okres produkcji. Jednym z największych i wydawało się nieprzekraczalnych murów do przeskoczenia był brak wyraźnej wizji tego, jak ostatecznie gra ma wyglądać. Mnożyły się kolejne pytania, na które twórcy nie do końca mieli gotowe odpowiedzi. Przeglądając pamiętniki z okresu powstawania gry, można natknąć się na zapisy intensywnych dyskusji między innymi na temat tego, jak bardzo ciężar gry ma być przesunięty w stronę ukrywania i omijania walki, jak duże i czułe mają być zasięgi widzenia wrogów, jak agresywnie powinni oni reagować, czy choćby jak duża dowolność w sposobie wykonywania misji powinna zostać oddana graczom i tak dalej, i tak dalej. Dylematów tego rodzaju było naprawdę cała masa, bo i nikt z całej ekipy nie robił wcześniej podobnej gry. Całość musiała powstać niemal od zera, a do tego potrzeba było odpowiednich narzędzi i doświadczenia, których ekipa zwyczajnie wówczas nie miała. Zresztą fakt, że tak dużo osób przydzielonych zostało do pracy nad Thiefem na początku, kiedy de facto nie było jeszcze nad czym pracować, wymieniany był jako jeden z głównych powodów późniejszych problemów i cięć w zespole. Niepewność co do kierunku rozwoju gry przyczyniła się nie tylko do napięć i problemów wewnątrz ekipy, ale naturalnie wywoływała też niepokój wydawcy. To z kolei mogło odcisnąć wymierne piętno na tym, czy gra w ogóle ujrzy światło dzienne, bo mnożyły się niepotrzebne koszty, a efektów nie było widać. Dość powiedzieć, że w ciągu dwóch lat pracy nad grą wielokrotnie dokładano i wyrzucano z niej tak istotne elementy, jak choćby tryb multiplayer, czy też obecność nadnaturalnych zdolności Garreta, pozwalających między innymi znikać czy chodzić po ścianach. Jakby tego było mało, po latach twórcy wspominali, że jeszcze na poziomie marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku wyrzucono do kosza praktycznie osiemdziesiąt procent kodu sztucznej inteligencji, a do sierpnia tegoż roku główne mechaniki Thiefa nie do końca spinały się z konceptem na uniwersum gry. Ta zaś, i tutaj cytat z jednego z pracowników, była kiepska i nie dawała przyjemności z rozgrywki. A musicie zdawać sobie sprawę, że mówimy tutaj o okresie oddalonym o kilka miesięcy od zaplanowanej premiery.
Ostatecznie jednak dzięki wytężonej, katorżniczej pracy całego zespołu udało się poprawić szwankujące elementy i nadać całości satysfakcjonujący kształt. Powstała produkcja nietuzinkowa, wymykająca się popularnym wówczas schematom na gry pierwszoosobowe, gra, która do dzisiaj wyróżnia się kilkoma kluczowymi elementami. Przede wszystkim Thief, jako mimo wszystko gra akcji, jest zaskakująco dobrze napisany. Począwszy od samego pomysłu na mroczne uniwersum łączące w sobie wątki historyczne i fantastyczne, a na charyzmatycznym głównym bohaterze skończywszy. Ten, będąc mistrzem złodziejskim na usługach sekty, która stawia sobie za cel zachowanie balansu we wszechświecie, trafia w sam środek konfliktu między nią a dwiema innymi religijnymi frakcjami. Fabularnie sporo się tutaj dzieje, choć większość historii trzeba wyczytać z porozrzucanych źródeł, często między wierszami albo podsłuchać zza ściany. Zespół po dziś dzień szczyci się poziomem przywiązania do szczegółów w budowaniu narracji i otoczenia. Świat Thiefa dostał choćby specyficzną architekturę, język i kulturę. Zadbano nawet o to, żeby frakcje posługiwały się nieco innym dialektem czy zasobem słów. Zresztą, jak mówią twórcy, i tak mocno te elementy ostatecznie przycięto. Pierwotnie dialekty te były tak zróżnicowane i odmienne od klasycznego angielskiego, że ciężko było w ogóle zrozumieć, o czym mówią postacie w grze. Ogromne wrażenie po dziś dzień robi też na pewno wykorzystanie dźwięku i to zarówno w kreowaniu atmosfery mroku i zagrożenia, ale też jako integralnego elementu gameplayu.
Stop. Is someone following us?
Stworzono specjalne narzędzie zarządzające dźwiękiem, które de facto na istniejącą mapę poziomu wraz z zawartością nakładało zupełnie odmienną, potężną mapę związaną z efektami dźwiękowymi. Istotne było nie tylko to, jaki dany element wydaje dźwięk, ale też jak szybko i mocno rozchodzi się on w pomieszczeniach, jak oddziałuje z przeszkodami i ostatecznie jakie informacje przekazuje graczowi o otoczeniu, w którym się znajduje, a przeciwnikom o graczu. Ten niesamowicie skomplikowany system wzajemnych zależności był początkowo przyczyną wielu bugów i błędów, z którymi musieli uporać się programiści. Ostatecznie jednak do dziś stanowić może wzór wzorowej implementacji dźwięków w grze komputerowej. Wspomniałem wcześniej, że w końcowym etapie prac konieczne było wyrzucenie większości kodu sztucznej inteligencji do kosza i napisanie go od nowa. Wpływ miało na to przede wszystkim odejście głównego programisty A I, czy ciągnące się od początku problemy z odnajdywaniem ścieżek, ale też ciągle zmieniający się koncept na to, jak bardzo skradankowy miał ostatecznie się okazać Thief. A to wymuszało ciągłe zmiany w działaniu sztucznej inteligencji. Ostatecznie jednak udało się z nimi uporać i stworzyć system opierający się na trzech podstawowych filarach. Po pierwsze, zasięgu widzenia i słuchu. Po drugie, poziomach zaalarmowania strażników i po trzecie, wpływu, jaki wywoływały te dwa elementy na zachowania przeciwników. I jest to kolejna z imponujących siatek powiązań w grze.
Niewidoczne wirtualne stożki zasięgu widzenia i wzroku dopasowano do odległości i poziomu zaciemnienia otoczenia, aby w ostateczności dać odpowiedź nie tylko na to, czy strażnik zainteresuje się nieproszonym gościem, ale też przede wszystkim na to, w jaki sposób zareaguje, kiedy już jego obecność dostrzeże. Jak duży będzie jego poziom agresji, czy będzie dążyć do bezpośredniej konfrontacji, czy przywoła kolegów, czy może się wycofa i tak dalej, i tak dalej. W tym miejscu dodatkowo podkreślić należy też na pewno świetną fizykę, przeliczaną w czasie rzeczywistym przez obsługujący całość Dark Engine. Fizyka ta odpowiadała między innymi za takie elementy jak naturalne ruchy obiektów otoczenia, czy choćby trajektorie wystrzeliwywanych strzał. Jeśli kiedykolwiek graliście w Thiefa, to wiecie, jak bardzo ważne są to elementy i jak dobrze zintegrowano je z konceptem na gameplay. To wszystko w połączeniu z robiącą wrażenie, acz czasochłonną w przygotowaniu oprawą graficzną, ze stopniowanym poziomem trudności wpływającym między innymi na dostępne ścieżki i zadania w ramach każdego z poziomów oraz z całą masą innych mniejszych elementów, spowodowało, że kiedy Thief ostatecznie uzyskał status Gold w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku i trafił do tłoczni, wyczerpany do granic możliwości zespół w końcu mógł odetchnąć z ulgą. Ludzie w Looking Glass Studios wierzyli, że mimo wielu trudności, dzięki nieludzkiemu wysiłkowi i poświęceniu udało im się stworzyć grę, która nie tylko zachwyci graczy, ale też odmieni krajobraz rynku. I nie pomylili się. Kiedy Thief pojawił się na półkach pierwszego grudnia tegoż roku, z miejsca okrzyknięty został hitem, uzyskując bardzo dobre noty w całej prasie branżowej. Gracze dość powszechnie zgodzili się z recenzentami i w ciągu półtorej roku kupili pół miliona pudełek, co dało Thiefowi miano najlepiej sprzedającej się gry Looking Glass. I tym samym przełamana została klątwa dobrych, ale nie sprzedających się produkcji, a samo studio uratowało się od upadku. Przynajmniej jeszcze na jakiś czas. Oczywiście za każdym sukcesem musi pójść kontynuacja. Tak też było w tym przypadku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pojawiła się wersja Gold pierwszego Thiefa, zawierająca kilka nowych misji i edytor poziomów, a rok później na półkach sklepowych zagościł pełnoprawny sequel z podtytułem The Metal Age. Później już po rozpadzie Looking Glass dostaliśmy jeszcze dwa kolejne Thiefy, a sama gra żyje po dziś dzień, choćby dzięki zatrzęsieniu fanowskich modyfikacji czy projektów pokroju The Dark Mod. To już jednak temat na zupełnie inną opowieść, którą być może będzie jeszcze okazja omówić. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć kontynuację. A tymczasem będziemy kończyć. Jeśli materiał Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji, do wsparcia kanału i śledzenia pecetowych social mediów. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie oczywiście w opisie. Ja się z Wami żegnam i do następnego materiału. Trzymajcie się, cześć!